Jesteśmy Gromda T V przed Gromda osiemnaście, ze mną Luta.
Witam wszystkich serdecznie.
Byłeś tutaj galę temu, jesteś teraz. Czy powoli czujesz się gwiazdą tej federacji?
Ja gwiazdą? O kurde. Nie, zdecydowanie nie. E, czuję się Maćkiem, który ma ksywę Luta i na razie przy tym pozostańmy.
Oglądałem materiały z tobą, promocyjne, no i wyszło, że jednak trochę chuliganiłeś i jednak tych walk trochę było na ulicy.
To bardzo za daleko powiedziane chuliganiłem. To bardziej wpływ em, lat dziewięćdziesiątych. <laughs> Nie no, no, miałem swoje za uszami, no tak, no.
Powiedz mi, e, emocje na ulicy, emocje w klatce, które są większe dla ciebie?
Powiem tak, emocje na ulicy to jest bardziej taka czysta adrenalina, po prostu nieskoordynowana w żadnym, w żadną stronę. Adrenalina w zawodowym, w klatce zawodowej, czy tutaj w zawodowym ringu, zwłaszcza w Gromdzie, gdzie, gdzie nie mamy żadnych protektorów. No dobra, są dwa, na zęby i na jajka, całe szczęście. E, to, no, to jest troszeczkę inny wymiar już, wiesz. Mm. Jak to porównać? Myślę, że dużo, duża część osób, która odnajduje się mega na ulicy, tutaj miałaby przesyt tego momentu przeciągnięcia, tak jakby, że znasz swojego przeciwnika już, mijasz się z nim, gadasz z nim, z nim, klepiesz się po twarzy, nie ma tej takiej sztucznej agresji, prawda? My tu wychodzimy po prostu do ringu, robimy swoją robotę. W ringu będzie mega agresja, poza ringiem nie ma tej agresji, prawda? Więc myślę, że dla części tych osób e, by to było takie męczące po prostu, prawda? No nie wiem, no dla mnie osobiście to na ulicy się no, no nigdy nie, nie stresowałem, nie było na to czasu, że tak powiem. Właśnie myślę, że to jest to, tam jest za szybko wszystko. Tutaj jednak jest to przeciągnięte, no i tutaj wychodzi te szydło z worka.
Czy potrzebujesz się nakręcać przed walką na przeciwnika?
Absolutnie nie, no. W, nie, no po co?
Tutaj na scenie powiedziałeś, że e, oglądałeś ten jego, tego jego soccer kicka i chciałeś z nim zawalczyć. Dlaczego?
Po pierwsze, z, zobaczyłem, że no, jest takim dobrym kotem, z, tak na filmiku wydawał się moich gabarytów, no okazał się troszkę wyższy, ale to tam, to jest Gromda, damy radę.
Ale chyba jesteś troszeczkę od niego cięższy, tak przynajmniej wyglądałeś. Potężniejszy.
Może jest, podejrzewam, że wagę mamy tą samą, e, mogę jedynie być bardziej na szerokości rozbudowany od niego, a on bardziej na, na długości, nie wiem co lepsze, chyba te drugie jednak. <laughs> Ale e, to nie będzie miało dużego przełożenia na ringu. Te dwa trzy kilo w Gromdzie, czy tam cztery pięć nie robi dużej różnicy, bo tu mamy gołe pięści, nie oszukujmy się. Te kilka kilogramów wagi robi odczu- odczucie na... E, Michał, zaraz odbiorę. Mój sponsor.
<laughs> E, to robi bardziej na rękawicach, kiedy musisz zbierać ciosy na podwójną wa- gardę, prawda, i czujesz te osiem, siedem, pięć kilo więcej u przeciwnika. Tutaj jak cios wchodzi, nie zastanawia się, czy on waży pięć, dziesięć kilo więcej, po prostu wchodzi ci cios goły i nie ma, nie ma opcji. Mogę odebrać i powiedzieć, że robię wywiad? <laughs>
Myślę, że jak zadzwoni jeszcze raz, to będziemy mogli. Chyba że nadal dzwoni. To dawaj.
Nadal dzwoni właśnie. E, Cześć Michał, słuchaj, jesteś teraz, e, jesteś teraz na tym, na wywiadzie. E, Oddzwonię do ciebie dosłownie za minutkę, dobra?
Dobra, no ja pod telefonem już jestem, no.
Dobra, super, no trzymaj się, cześć.
Czyli przeciwnik nie zrobił na tobie wrażenia.
Tak, zrobił na mnie wrażenie, chciałem od razu...
Zrobił czy nie zrobił?
Zrobił, zrobił na mnie wrażenie, tak, i to bardzo duże. E, Fajnie się rusza.
Ale nie, nie zrozumiałeś. Czy dzisiaj na scenie? Jak na niego spojrzałeś, stanąłeś przeciwko niemu, e, czy poczułeś jakiś taki respekt, czy spoko?
Powiem tak, yy, respekt odczuwam do każdej osoby, która e, do mnie wychodzi i, i w ogóle wchodzi na ring, prawda? To trzeba się umówić, że to jest, yy, to jest taka należność, która ma zostać okazana każdemu, kto wychodzi e, bić się w ringu, zwłaszcza w zawodowym, zwłaszcza na gołe pięści.
Patrzysz gdzieś w przyszłość, czy zawsze się skupiasz na tej najbliższej walce?
Zawsze staram się patrzeć w chuj daleko za przeciwnikiem, nie? Żeby nie skupiać się na czubku własnego nosa. Jeżeli przeciwnik jest przede mną, to jest już przede mną, to nie ma co się na nim skupiać. Tylko po prostu trzeba przejść i iść dalej. Jeżeli się będę za bardzo rozwodzić na tu i teraz, to może tego, tej, tego potem już zabraknąć.
To potem jest bardzo wysoko?
Możliwe, ale postaram się doskoczyć.
Czego ci życzyć na jutro?
Hmm. Dobrej zabawy.
Tego ci życzę, naprawdę ci kibicuję. Bądźcie z nami jutro, wykupujcie pay- pay-per-view Gromda osiemnaście na Gromda T V, ze mną Luta. Dzięki wielkie.
Kto następny?
Gromda osiemnasta. Nadszedł moment, kiedy musisz wziąć sprawy w swoje ręce.